Dzień dobry, witam wszystkich w tym filmie, który będzie takim vlogiem. Chciałam pokazać, jak wygląda mój dzień w drugim tygodniu nauki jako studentka medycyny w Cambridge. Wstaję zazwyczaj koło godziny dziewiątej, ale w tym dniu mój pierwszy wykład był o godzinie dwunastej, więc mogłam sobie pozwolić na odrobinę więcej spanka. Później przebieram się, jak widać, i w tym dniu robiłam test na koronawirusa, ponieważ był to poniedziałek i ja zostałam wylosowana i jeszcze do końca nie wiem, jak to się robi poprawnie, więc też się dopiero uczę, dlatego proszę nie traktować tego jako żaden tutorial ani poradnik, ale na szczęście wiem, że test wyszedł negatywny, bo już mam wyniki. Później przygotowuję śniadanie, ja bardzo lubię owsianki, więc akurat w tym dniu też była owsianka z dużą ilością owoców i innych dodatków, bo taka najbardziej mi smakuje. I ją, jem ją oczywiście przeglądając y, jakieś Instagram, social media i tak dalej. No więc y, jest poniedziałek i za trzy minuty w, zostanie wrzucony mój wykład z biochemii na serwer, więc będę mogła go obejrzeć. Więc to jest to, co zaraz będę robić. Będzie to druga część e, takiej serii wykładów o biologicznych makromolekułach, e, białkach i strukturze jakby enzymów i tak dalej. Pierwszy wykład, który miałam z tego tematu, był taki bardzo powtórkowy, e, to znaczy materiał omawialiśmy, który był już w liceum i trochę się obawiam tego, co będzie na tym wykładzie teraz, bo może być ciężko. No ale zobaczymy. Na szczęście to jest jedyny wykład, który mam dzisiaj. Później mam dwie superwizje, ale one są dopiero po południu, więc to, co w międzyczasie jeszcze postaram się zrobić, to przejść przez moje anatomiczne fiszki, bo mam dzisiaj superwizję z anatomii, jeszcze dokończyć y, mój esej też z anatomii y, i chociaż już, już jest prawie skończony, tam tylko muszę zrobić, do, podopisywać jakieś referencje do artykułów, z których korzystałam i oprócz tego, co mi jeszcze zostało? Aha, mam jeszcze superwizję właśnie, właśnie z, yy, z biochemii, więc to jest kolejna rzecz. I tak, więc taki wydaje mi się luźniejszy dzień. Zaraz się okaże po tym wykładzie, czy taki luźny, czy nie będę musiała spędzić całego dnia próbując zrozumieć to, co się tu będzie działo. Yy, więc tak, zaraz, zaraz to się zaczyna. I, i to chyba tyle na teraz.
Właśnie jestem po obiedzie i za dwadzieścia minut mam superwizję. Ta jest z anatomii i tutaj powtarzałam sobie jakieś fiszki jeszcze przed nią. A tutaj mam mój esej, z którego jestem, jestem zadowolona. Jakby pisałam go w zasadzie cały w jeden dzień. Trochę długo mi zajął, ale ma aż sześć stron, czego się nie spodziewałam. Temat tego eseju to opisz, jak struktura skóry jest zaadaptowana do jej funkcji i opisz cztery powszechne sposoby, w jakie ta skóra może się przerwać i jej struktura może się zaburzyć. Więc taki bardzo, y, bardzo szeroki temat, o którym można dużo pisać. Mm, póki mam jeszcze, mam piętnaście minut, bo będę musiała jeszcze iść, pójść wcześniej, yy, pójść wcześniej, żeby się spotkać jeszcze z koleżanką i razem pójdziemy na superwizję. Ale co ja jeszcze chciałam? Zamknę komputer, bo muszę go wziąć ze sobą. Tutaj jeszcze bym chciała powtórzyć troszkę. Trochę nie wiem, czego się spodziewać po tej pierwszej, po tej pierwszej superwizji. Więc dobrze będzie sobie jeszcze coś popowtarzać. I, i popakować to wszystko. <clears throat> No, także ja już gotowa do wyjścia i widzimy się po mojej pierwszej dzisiejszej superwizji. Wróciłam właśnie z mojej superwizji z anatomii, było super. Nasz superwizjer, <laughs> czy tam wykładowca, Nauczyciel jest mega fajny znowu, jest bardzo, w bardzo taki fajny sposób opowiada e, i on jest chyba radiologiem mm, w szpitalu, więc pokazuje bardzo dużo y, zdjęć właśnie, prześwietleń i tak dalej, co jest super i też w bardzo fajny sposób uczy. Tak widać, że stara się nam to wszystko mm, uprościć, podać w jak najbardziej, w najłatwiejszy sposób do zapamiętania też, więc to jest ekstra. Także bardzo mi się podobało. Trochę się bałam, że będzie tak surowo, że będzie nas wypytywał, czy znamy na pewno te wszystkie struktury, ale no, <laughs> coś tam się mnie zapytał parę rzeczy, ale nie było to jakoś e, nic strasznego, nic trudnego, więc nie jest najgorzej i nie zadał nam eseju na ten tydzień, więc jest, moje serce się cieszy, bo przynajmniej się nie powtórzy, nie będę miała powtórki z rozrywki z tego tygodnia, czyli pisania trzech esejów w jednym tygodniu, co mnie bardzo cieszy. I właśnie zamiast tego będziemy musieli się tylko nauczyć jakiegoś diagramu na pamięć, ale on nam jakby go pokazał, tam chyba nie ma. Nie jest to aż takie trudne, co jest świetne. I teraz mam godzinę przerwy, za godzinę mam kolejną superwizję. Ona będzie na Zoomie i będzie z biochemii. Także to jest ten plan. I od razu po tej superwizji zaczynają się nasze wirtualne Yy, zaczyna się nasze wirt- wirtualne spotkanie z innymi medykami z mojego koledżu i z naszym dyrektorem naukowym. Yy, I tak to właśnie wygląda. Zaraz zaczynam moją drugą superwizję dzisiaj. Yy, będzie ona z biochemii i dostałam też już e, odpowiedź na mój esej. Pierwszy właśnie z biochemii i jestem szczęśliwym człowiekiem, bo e, dostałam komentarz, że jest dosyć dobry. <laughs> To jest takie, takie właśnie wyrażenie po angielsku. E, I jakieś takie małe właśnie mm, zmiany zostały zasugerowane, ale bardzo się cieszę, że jakby ogólnie na plus, nie na minus. <laughs> Więc to jest, yy, to jest super. No i właśnie czekam. Za pięć minut się zacznie ta superwizja. Mm, no i pewnie będziemy rozmawiać o tym, o czym były wykłady, to jeszcze zobaczymy, ale na razie te wykłady, które ja miałam do tej pory z biochemii, były takie bardzo wprowadzające. Było na nich dużo o tym, co już robiliśmy w liceum wcześniej, więc nie jest źle.
Jestem już po mojej superwizji i po takim dwudziestominutowym spotkaniu wirtualnym z innymi medykami z mojego koledżu. E, superwizja była ok. E, rozmawialiśmy właśnie o naszych esejach. No, nic szczególnego, ale z kolei to spotkanie z medykami było ciekawe, bo nasz dyrektor naukowy też na nim był, a to było na takiej platformie internetowej, która wyglądała trochę jak gra i można było chodzić i się e, dołączać do różnych grup. Jak się podchodziło do kogoś, to wtedy się dopiero odpalała kamerka i mikrofon i jakby można było w ten sposób rozmawiać jak przez Zooma, jakby ja się wcześniej z czymś takim nie spotkałam, ale fajnie, że takie rozwiązania są. Ale ja nie o tym, bo słuchajcie, chciałam wam coś pokazać, co mi po prostu zrobiło dzień dzisiaj i za, zaraz, za sekundę będziecie wiedzieć. No więc poszłam sobie zrobić kolację do kuchni. Patrzę, a tu tada! Oczywiście, że e, tak zrobiłam, jak było napisane. <laughs> Ale właśnie takie to urocze. Nie wiem, kto to tu zostawił, ale serduszko mi się rozpuszcza, że taka miła niespodzianka mnie tu czekała. Dobrze, jest już dosyć późno, bo praktycznie dwudziesta pierwsza. Mm. I w zasadzie to było wszystko, co e, z takich ważniejszych rzeczy, które się dzisiaj działy. No teraz przez resztę tego dnia już za dużo nie będę robić raczej. Mm, przygotuję się na jutro, może jeszcze coś powtórzę. E, i będę się szykować do spania. Także jeśli ktoś wytrwał e, do <laughs> samego końca tego nagrania, to pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam też moich wszystkich przyjaciół i moich rodziców, a w szczególności mamę i tatę i wszystkich rodaków z Polski i okolic. Także tak, i jeszcze na dobranoc, na pożegnanie zapalę flaminga.